O nie! Jeleń chce nas złapać! Trzyma właśnie rękami cały ekran i lepiej, żebyśmy go nie obudzili, bo tutaj zaczynamy i gramy w jego pięknym domku! Zaczynamy, kliknijcie łapeczkę w górę teraz i jesteśmy, słuchajcie, zamknął nas. I nie ma klucza, jesteśmy zamknięci, a on sobie gdzieś poszedł spać tam gdzieś. I jest to jeleń, tylko zaraz, zaraz, ej, on jest jakiś kolorowy. Rainbow jeleń, o nie, o nie, on jeszcze może być gorszy. Ej, zaraz, zaraz. On mi ukradł spodnie, ej, gdzie on spodnie, Majki?
O, rzeczywiście SmileSlow wygląda dosyć śmiesznie bez tych spodni.
O nie, ej, jeleń mi zabrał spodnie. A, jestem na gaciach.
Musimy je odzyskać!
No nie, serio, jeleniu! Oddawaj moje spodnie, słyszysz? No to teraz spróbujmy stąd uciec, bo exit, wyjście jest zamknięte. No to idziemy tędy.
No właśnie.
Tutaj mamy przejście, ale zaraz, zaraz, nie możemy przejść. Nie da rady.
No nie da się, SmileSlow.
Okej, jest jakiś przycisk, kliknijmy w niego, a wy kliknijcie łapeczkę, dawajcie wszyscy razem. Klikajcie łapeczkę, a my ten wielki przycisk łapeczkowy. 3, 2, 1, teraz klikajcie i pół, dawaj Majki.
Jesteśmy.
Dobra, no to idziemy, chodź Majki, przechodzimy, dawaj, idziemy, dawaj, chodź.
Tak, dobra, chodźmy.
Ej, co jest?
Ej!
Zaraz, zaraz, nie możemy przejść.
Nie możemy.
Ej, czy tu chodzi o to, żebyśmy współpracowali? To ty teraz idziesz pierwszy
A, rzeczywiście. Dobra, i ja staję tutaj.
i teraz ja mogę dopiero zejść z tego przycisku i dopiero wejść. Musimy współpracować i uciec stąd. Zobaczymy, czy nam się uda. Oglądajcie do samego końca. Teraz tutaj klikam ja przycisk i ty możesz pójść. A jak ja z tego zejdę, to ty spadniesz!
Dobra, to ja przechodzę szybko. Ej, co ty zrobiłeś?
O, o.
Sprankowałeś mnie.
<laughs> I musisz zacząć od nowa.
<laughs>
Patrzcie, on się pojawił na samym początku. No i dawaj, chodź do mnie.
O, o. No SmileSlow, wpuść mnie, no co ty, nie wygłupiaj się.
<laughs> Nie możesz przejść dalej, nie możesz przejść dalej.
No nie!
Dobra, ja klikam.
Dobra, to sobie idź sam po moście.
Teraz przechodzisz, dobra. Idziemy dalej, zobaczymy tam jelenia dalej. Teraz ja idę, uwaga, uwaga, czego przejdę, to przejdę, to przejdę, to i jestem. Teraz ja ci klikam i ty przechodzisz.
Dobra, ja przechodzę szybko.
Dobra, Majki, okej, zobaczymy, co dalej jeleń będzie robił.
Siup.
My musimy dojść do samego końca. Teraz ja idę o pomarańczowy, jak moja koszulka pomarańczowa. Pamiętajcie, że takie koszulki są na mojej grupie Roblox.
No właśnie.
Możecie wejść sobie ją mieć, fajne. A teraz ty, teraz Majki, ja ci kliknąłem.
Teraz ja szybciutko tutaj.
I teraz on właśnie przechodzi. A my idziemy tutaj, patrz, jeleń jest jakiś niebieski. Niebieski jeleń, uuu, fajnie wygląda.
Wow, tak.
Dobra, ale tutaj patrzcie, narysował domek.
Jak ja jest.
O ja, on narysował domek, kwiatki i słońce. Uhu. Ej, napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ten rysunek.
Tak, to słodkie.
I to jeleń narysował. Ładnie? Piszcie komentarze. Dobra, a teraz czekaj, czekaj, nie mogę iść na prawo. To ja muszę iść tutaj.
A tutaj?
A ty musisz mi kliknąć, raz ja ci klikam, a ty idziesz tam.
Dobra, ja ci otworzę. Dobra, ja idę tym mostem SmileSlow szybko.
Wow. Ale tutaj jest współpraca, no musimy razem grać.
Okej. O, o.
No teraz ty i ty mi klikasz, ja idę tutaj i teraz ja ci klikam.
Dobra, jestem. Tak.
O, okej.
Wow.
I jesteśmy dalej, ale fajnie.
Dobra, i teraz tutaj weźmy trampoliny, użyjmy, to ja muszę.
Dobra.
Buu! Uju! I jestem, teraz ja ci klikam i ty używasz.
Dobra i siup. Wow, ale wysoko się odbijam.
Juhu! Dawaj, Majki!
Okej, jestem.
Dobra, i teraz idziemy dalej, ale czekaj, czekaj, tu jest jeleń, jest taki zły i zielony jeleń oraz jeleń z czerwonymi oczami, on jest ten zły. Dobra, my idziemy tutaj, teraz musimy kliknąć, ale czekaj, czekaj, tu nie ma przycisku.
Czekaj, żółte. O, tutaj jest, patrz.
A, tam jest.
Tak.
Dobra, ej, prawie spadłem.
O, mały włos.
Czerwone, skaczę, dobra, dobra, i teraz zielone, szybko klikaj, zielone!
Dobra, czerwone. Dobra, zielone, zielone, mam zielone.
I teraz ja ci klikam, początek, czyli żółte.
Dobra. Tak, żółte, żółte, dobra.
Dawaj, dawaj, bo ci będę kliknął, już klikam, zium.
Biegnę. Czerwone!
Dobra, teraz tu czerwone, czerwone, czerwone i ci już ci klikam.
Dobra. O, ej! Za szybko!
Ja prawie!
<laughs> Co to było?
<laughs> Majki spadł. Dawaj, dawaj, Majki, szybki biegnij, szybko, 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 Majki.
O, dobra. Żółte, żółte. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Dobra, dawaj czerwone, czerwone już.
Zium, dobra, czerwone, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dobra, okej. I dawaj zielone, zielone, zielone.
Dobra, dobra, let's go!
Dobra, zielone, szybko.
Dobrze, Majki biegnie.
Dobra. I jestem!
Okej, super, idziemy dalej. Teraz mamy jelenia różowego, chyba jako dziewczyna, i jeleń biały.
Tak.
Ej, tu są różne jelenie, nie? Dobra, idziemy teraz tu, klikamy w to i przechodzimy na dół!
Tak. I otwieramy.
Uhu!
Ujuhu!
Wentylacja. Jesteśmy teraz na dole, w piwnicy.
O, tu jest ciężej, dobra.
To idź, ja ci trzymam.
Idę pierwszy, tutaj, tutaj. Teraz ja ci trzymam.
Tak, teraz tutaj idę, hops, hops, teraz na prawo przeskakuję i teraz tutaj ci trzymam i ty idziesz.
Dobra, udało się nam. Teraz tu szybko, okej.
Juhu, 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 juhu.
Dobra, jestem.
I teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja, dobrze, teraz tu na prawo, hops. Okej, teraz tu biegniemy razem, strzałka pokazuje w prawo, więc tutaj musimy iść za strzałką.
Dobra.
I tutaj ty musisz mi kliknąć, żebym ja mógł skakać. O, odbiłem się.
Dobra, kliknąłem.
Dobra, i teraz ja tu przeskakuję na lewo. I teraz ja ci klikam! Dawaj, Majki, dawaj, Majki, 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 Majki!
Dobra, to teraz ja. Siup! Podskoczyłem, biegnę już do ciebie. O, tutaj hops i ostatnie jestem.
Okej, jesteś, teraz idziemy tutaj, strzałka pokazuje prosto. I tutaj mamy...
Tak.
Ej, ja muszę to przejść. Huh.
Dobra, słuchaj, trzymam guzik.
Schody do góry. Jest coraz to więcej tych guzików, ciężej przechodzić.
No właśnie.
Uważaj, na dole są igły.
O, dobra, trzymam czerwone.
Okej, teraz ja idę. Skacz na trampolinie i ci trzymam jaki? Czerwony? Czerwony.
Czerwony, czerwony potrzebuję, tak, dobra. Wchodzę i jestem.
Skacz na trampolinie i tyle.
Tak.
A po co był ten pomarańczowy?
Nie mam pojęcia, ale mnie to wyrzuciło.
Ej, gdzie ty poleciałeś?
To w ogóle miało być? Ej, to było dziwne.
Ej, dziwna, dobra, teraz muszę użyć pomarańczowego.
Tak, pomarańczowy.
A, bo jakbyś spadł na dół. Dobra.
No właśnie, okej, dobra, czerwony.
Tak, tak, no, aha, czerwony.
Tak, czerwony.
<laughs> Uważaj, no Majki!
O, co jest z tymi schodkami?
No uważaj!
Dobra, idę. I jestem!
Dobrze, jesteś, to okej, teraz tutaj, hops. Teraz tu klikamy, przechodzimy. Dobra, dobra, gdzie jest ten jeleń?
Dobra.
Gdzie jest ten jeleń?
No właśnie.
Jeleniu, gdzie jesteś?
Oddawaj portki!
Taś, taś!
<laughs>
Dopadniemy cię, hihi. Cześć, gdzie on jest?
Dobra.
Gdzie on jest? Jeleń, jeleń, może tutaj, może tutaj, uwaga, uuu.
Nie mam pojęcia.
To jest WC.
Ej.
Ej, jest tu ktoś?
O fu, dlatego tak śmierdzi.
Halo? Ej, dobra, tutaj mamy łazienkę i teraz będziemy w łazience. Może on tutaj jeszcze.
Dobra.
Jesteś tu, jeleniu!
O.
Ej, patrz, bokiem można przejść.
Halo!
A nie, bokiem nie można przejść.
O, było blisko, SmileSlow.
<gasps> Wypadłem z tego. Ty, cały świat widziałem.
No. O, wow, dobra.
Ale teraz ty. On tak chyba go tam nie ma w toalecie.
Dobra, czekaj, to ja trzymam, <laughs> ja trzymam, dobra.
Który teraz? <laughs> A w toalecie go chyba nie ma. Teraz ja idę, dobra, klikam. Teraz ty idziesz.
Dobra, idę szybko. No, zajrzę, nie, w toalecie go nie ma.
Uważaj, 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 dobrze. I teraz tutaj idziemy.
Dobra.
Puhu, let's go, idziemy dalej. Teraz tu w lewo, prosto, na dół.
Okej.
Dobra, i teraz mamy jelenia. Wow, zielonego, niebieskiego, rainbow i tutaj mamy normalnego.
Chodzimy. O. Tak.
Exit jest zamknięte. Dalej mamy wyjście zamknięte na kłódkę, więc nie możemy wyjść.
No i co teraz mamy zrobić?
Musimy przejść tędy, ale zaraz, zaraz, to jest już mega ciężkie.
Ej, to się rusza. Dobra, to co, to ja spróbować mam pierwszy?
Musisz skaczeć! No, skakaj, skakaj na tym, no.
Dobra, idę.
Dobra, dobra, uważaj, uważaj, uważaj.
Jestem.
Teraz musisz wyskoczyć, bo to się kręci dookoła.
Wow. Tak. Dobra i... Jestem SmileSlow!
Uhu!
Dobra, teraz ja trzymam.
Teraz ty mi trzymaj. Teraz ma kolej, ja muszę skoczyć.
Dobra.
Uwaga, uwaga, skaczę. Siu! Dobra, teraz stoję tutaj, stoję, stoję. To mnie przenosi. Teraz na tą stronę i tutaj muszę wyskoczyć.
Tak.
Uwaga. Hops!
Dawaj! Dobra, jesteś?
A teraz ty niebieskie.
Tak, teraz ja ci trzymam, a ty idziesz tam.
Dobra, ja idę.
Dobra.
Skaczę!
I siup.
Yo, ale to był skok, widziałeś? Ej, mogę tu wejść?
A co by się stało, jakbym z tego zeskoczył?
No nie, lepiej nie skacz, czekaj, nie, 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 bo się zatrzymę.
Dobra. A.
Uwaga, i teraz ty! Dawaj, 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 leci do ciebie, leci do ciebie, lecimy do ciebie.
Dobra. Dawaj, szybko, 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 nie ma czasu.
I tu czas, o, no właśnie, czas, bo my się spieszymy, my już nie chcemy tu być w tym przedszkolu.
Dobra. No właśnie.
Bo to jest jakieś przedszkole, nie? Tutaj są jakieś dinozaury pomalowane. Ej, patrzcie, tu są jakieś rysunki, dawaj. Patrz, tu jest jakiś rysunek, ojeju, ktoś narysował mamę, chłopczyka i słońce uśmiechnięte i grają sobie w piłkę, ale fajnie.
Tak. Tak.
A tutaj jest dinozaur!
Super rysunek.
<laughs>
A, myślałem, że to koń. <laughs>
Jak on wygląda słodko. Dobra, idziemy dalej. Teraz tutaj musimy, uważajmy. Przycisk? Uuu.
O, jakiś przycisk.
O, kliknąłem.
Spróbujemy.
Halo, jest tu ktoś?
Dobra, ja też. Halo?
Jeleń wstał! Jeleń wstał, uciekaj!
O, o. Szybko, SmileSlow!
Aaaa! Jeleń wstał, o nie!
O.
On wstał, obudził się, obudził się, obudził się, obudził się. O, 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 musimy szybko uciekać.
Uciekajmy!
Jak on biegnie, jak on biegnie. On, tu jest zamknięte. O nie, którędy?
O.
Którędy, którędy?
Ja uciekam, SmileSlow.
Ja nie wiem, którędy, nie wiem, którędy. Tutaj jest jakieś... Czekaj, tutaj... On idzie? Gdzie on idzie? Gdzie on jest?
O, jest za mną, za mną!
Idzie, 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 idzie. Ja idę prawo, prawo, tutaj. Dobrze, spotkamy się, Majki, na końcu.
Dobra, dobra, czekam na ciebie.
Dobra, idę, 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 idę. On tutaj nas ściga, ale my musimy szybko uciec. Wow, gdzie on jest? Z tyłu czy nie? Trochę się cykam. Nie widzę go. Co to jest, ser? Nie. Dobra, idę dalej, idę dalej, idę dalej. O, jesteś, Majki, dobra, jestem.
Uważaj, SmileSlow. Tak, tak, tak.
Majki, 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 uciekajmy, dawaj, na dół.
Czekam na ciebie, szybko, skaczemy.
Gdzie teraz skaczemy na dół? O, jest, jesteśmy.
Ej, co jest? Dobra, jestem, tak.
Dobra, okej, wow.
O.
Ale to było ciężkie, on nas gonił.
A, tak, ale duże te przedszkole mają tutaj.
Dobra, teraz musimy... Ej, patrz, to będzie ciężkie. Musimy teraz po kolei odblokować, czyli ty musisz mnie odblokować teraz.
Ej. Tak, to pierwsze.
Okej, to pierwsze, ja idę na dół i teraz ty musisz mi dać fioletowe.
Dobra. Fioletowe. Dobra.
Ja skacz.
No co ty zrobiłeś, Majki?
To jest! Przecież ja kliknąłem fioletowe.
Czemu mi nie kliknąłeś? Daj jeszcze raz.
A, dopiero biegłem.
Dobra, dawaj, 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 jeszcze raz. Dobra, tutaj mi kliknij. No tu, tu!
Dobra, idę, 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 idę szybko.
Majki!
Tutaj. Okej, dobra, kliknięte.
Teraz fioletowe. No klikaj szybko, bo spadnę!
No, biegnę, biegnę, biegnę do tego. Jestem!
Skoczę! Dobra, i uwaga, teraz ci powiem. Niebieskie już.
Dobra, idę po niebieskie szybko. Dobra, i...
Skaczę 3, 2, 1, ciu!
Jest!
Dobra, i teraz białe, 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 białe.
Dobra, białe. Biegnę do białego, poczekaj, bo tu jest kawałek drogi. Dobra.
Let's go! Dobra, dobra, let's go! Dobra, let's go! O, jestem.
Dobra. I ostatnie teraz.
Teraz czerwone.
Biegnę do czerwonego szybko i...
No dawaj, Majki!
Siup. Dobra, jestem!
Dawaj, Majki, jesteś. Dobra, dobra, uwaga, skaczę, skaczę.
Uważaj, bo to jest trudne.
Żeby tu nie spaść i jestem.
Tak.
Dobra, teraz ci muszę odblokować jakoś u góry.
To jest turbo trudne. Zielone, zielone, zielone!
Zielone ci kliknąć i dawaj, Majki, do mnie.
Potrzebuję. Tak.
Dobra.
O, udało się.
Teraz idziemy. Czekaj, czekaj, my mamy tu prosto i tutaj w prawo. Dobra, pierwsze prawo. No to idź.
Dobra, idę zobaczyć, co tutaj jest. Okej, dobra.
Dobra, a ty musisz mi teraz kliknąć.
Fioletowe.
Dobra, fioletowe, teraz ja skaczę, teraz następne, co dalej?
Dobra.
Niebieskie?
Następne jest takie właśnie fioletowe, ciemne, jakieś niebieskie.
Fioletowe, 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 teraz niebieskie.
Dobra, niebieskie.
Dobra.
Okej.
Co jest?
O!
Nie! Nie!
Za szybko, SmileSlow!
Nie! Nie, Majki, coś ty zrobił!
Biegnę, biegnę.
<laughs> Aż mi głos odebrało. <laughs> No teraz znowu, dobra, tutaj nie fioletowe.
<laughs> Niechcący. Dobra, biegnę na fioletowe i...
On tam musi Majki przejść za ścianą, nie? Teraz tutaj, dobra.
Dobra, jestem.
Teraz niebieskie.
Dobra, biegnę szybko na niebieskie. Uważaj, SmileSlow. Dobra, jestem.
A to było trochę dalej, teraz czerwone.
Dobra, i czerwone i...
Ziu, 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 i teraz let's go.
Jestem!
I teraz tutaj idziemy. Dobra, idziemy, wybierz stronę.
Ej, zielone, jeszcze ja, jeszcze ja!
A! <laughs> Prawie bym za ciebie zapomniał, serio.
Otwórz! <laughs>
Dobra, Majki by został w tyle. Idziemy dalej. Czerwona strona albo niebieska strona. Ja wybieram niebieską! O, ale mam głowę!
Okej. To ja może wybiorę czerwoną! Ej, jaką ja mam głowę?
Jak ziemniak, teraz ja skaczę, ty musisz mi na głowę skoczyć.
Ej, poważnie?
No. No dawaj, no idź.
No to jestem. Patrz, siup.
No skacz. Dobra, teraz ten. A czekaj, ja nie przeskoczę tego od razu?
I teraz ja tutaj. No właśnie, ej. Co to ma być?
<laughs> Nie no, serio, po co to było?
To jest banał.
X, przecież ja to przeskoczyłem od razu. Dobra, teraz tutaj. O.
Dobra. Ja muszę skakać po czerwonych.
Ej, ty... Aha, a ja nie po niebieskie, a ty po czerwonym.
Tak. Okej, dobra.
Dobra, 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 okej, banał.
Hops, hops.
Let's go, dobra.
Jesteśmy.
Jeleniu, gdzie jesteś? Jeleniu, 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 taś, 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 cip, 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 cip.
Tak. Halo.
Gdzie on jest? Czekaj, tutaj tasza. Ej, nie, dobra, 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 jadę, jadę.
O, to jeździ. Dobra, patrz. Dobra, jedziesz, uff.
I teraz tutaj muszę, dobra. Zium, dojechałem, teraz ja sobie puszczam. I to jedzie po ciebie.
Dobra.
No ej, zaraz, czemu to nie jedzie?
Ta, bo musisz puścić, puść, bo... O, nie pojedzie, teraz jedzie po mnie tak.
Aha, i to po prostu wróci. Dobra, okej.
Tak.
Majki będzie tutaj jechał, teraz Majki będzie jechał, a wy macie czas wejść na mój sklep. Pamiętajcie o fajnych poduszkach, Smilandia czeka na was. Fajne poduszki i fajne też piórniki. Patrzcie, Smilandia jest cała piękna, mamy też fajne oznaczenia, naklejki tutaj naklejamy, zobaczcie, takie holograficzne, które się mienią.
I to jest potwierdzający normalnie certyfikat jakości, czyli my to zrobiliśmy, widzicie? Takie fajne naklejki, eleganckie, wpadajcie, link w opisie, fajne rzeczy oznaczamy specjalnie, wiecie, że to jest nasze original. I tutaj macie koszulki i plecaki i wiele więcej, link w opisie smajso.pl. Wbijesz, Majki, na sklep, wbijesz, wbijesz.
No pewnie, że wbiję na sklep, uwielbiam ten sklep.
No weź bij, no proszę, proszę, dobra, no. Okej, dobra.
Wbijam od razu.
A idziemy teraz tutaj, okej, teraz tutaj wejdźmy na lewo, dobra, teraz tu prosto, lewo, prosto, prawo i zaraz jakie to pokręcone jest. Idziemy teraz tutaj czerwone i ty przechodź. No Majki, biegnij, no co ty tak powoli idziesz?
Dobra, idę. Jestem, idę, proszę.
Ale wolny. Czekaj, teraz tutaj w prawo, dobra, ja idę dołem i teraz ty musisz mi odpowiedzieć niebieskie.
Aha. A co tu trzeba zrobić? Czekaj, o.
Niebieskie, Majki, niebieskie.
Dobra, biegnę do niebieskiego, to jest chyba niebieski. Dobra, jestem.
Dobra, i teraz zielone?
Zielone, dobra, to idę na zielone. Dobra, jestem na zielonym.
Albo czerwone? Nie, zielone, czekaj.
Tak, zielone, zielone.
Uwaga. I teraz czerwone?
Dobra. Dobra, spróbuję czerwone. A, to jeździ, dobra.
Ej, czekaj, no teraz czerwone.
Dobra, proszę.
I teraz niebieskie.
Dobra, niebieskie, idę na niebieskie znowu.
Ej. To było ciekawe, trochę zagmatwane, ale dobra, daliśmy radę i teraz idę tutaj. A tak, i patrz, mogę ci otworzyć. Dawaj, Majki.
O, super, dobra, jestem.
Let's go, dobra. Kiedy stąd uciekniemy?
No właśnie.
Idziemy weź teraz czerwone, ty mi trzymaj, dobra.
Dobra, proszę.
Uwaga, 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 musimy się stąd wydostać teraz. Niebieskie, Majki!
Proszę, niebieskie.
Okej, czerwone!
Dobra. Czerwone.
Niebieskie! Dobra, czerwony!
Proszę. Nie, czerwone, tak.
Dobrze, dobrze, ale szybko. I teraz ja. Ja teraz muszę tobie. Okej, no to czerwone.
Czerwone! Dobra, czerwone, biegnę, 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 niebieskie!
Czerwone! Niebieskie! I uwaga!
Dobra, i czerwone!
Dobra, czerwone, czerwone, czerwone.
Dobra, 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 dobra i tak jest, dobra, niebieskie i czerwone!
Uwaga, uwaga i niebieskie! Yo! Yo! Widziałeś to?
Tak, w ostatnim momencie, udało się, ale szybko.
<laughs> Ja! I w ostatnim momencie ci z tego schodziłem. Teraz mi, teraz mi, teraz mi.
Dobra, dobra, czerwone.
Czerwone! A czekaj, muszę się coś tu wybić, dobra, teraz musisz mi, czekaj, niebieskie, niebieskie, niebieskie.
Niebieskie, dobra, niebieskie, idę.
Dobra, teraz tutaj pomarańczowe.
Pomarańczowe, dobra, jestem na pomarańczowym.
Jestem i teraz zielone dawaj, zielone, zielone, zielone.
Zielone, to.
Dobra, i ja ci teraz mów, które.
Czerwone.
Dobra, czerwone, bo ja nie widzę tego, on musi mi Majki teraz mówić.
Dobra. Skoczyłem. Tak, skoczyłem. Niebieskie.
Niebieskie, dobra, już.
Dobra. Teraz będzie żółte. Czy pomarańczowe?
Poczekaj, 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 muszę dojść.
Ej, nie, spadłem! Czerwone, czerwone, co?
No co ty zrobiłeś? No Majki!
Jak to możliwe? No wyświetlało mi się. A, poczekaj, idę.
No nie wierzę.
Dobra, niebieskie.
No niebieskie. To co teraz?
Dobra. Pomarańczowe potrzebuję.
Pomarańczowe, dobra, już.
Dobra, jest pomarańczowe.
Zielone, no.
I zielone ostatnie, dawaj.
Let's go, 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 Majki, dawaj, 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 jest!
Dobra. I jesteśmy!
Majki, szybki jak wiatr. A teraz ty mi odblokuj to, ja ci teraz odblokuję.
Proszę.
Teraz ja ci klikam to i ty mi klikasz, patrz, dawaj, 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 a teraz ja ci tutaj pik, pik, pik.
Dobra, siup. Dobra, przeskoczyłem. I teraz białe.
Let's go, pik, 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 pik.
Dobra, pik. O, proszę bardzo.
<laughs>
I teraz pik. I teraz białe ty.
Pik.
Pik.
<laughs> Pik, pik, pik.
O, dobra. I teraz ja tobie pik.
Dobra, i teraz możesz fioletowe.
Ej, już nie mogę ze śmiechu. Ja cię
Ej, a ja, halo! Pik. Dobra, dziękuję.
Pip!
<laughs> Co to jest?
Co to jest? Ej, dobra, to jest coraz to ciężej. No teraz tymi.
Tak.
Teraz lewo, pip.
Dobra, czerwone.
Dobra, pip. Schodzę, dobra, pip, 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 pip. Teraz niebieskie, pip.
Tak, teraz ja muszę iść na niebieskie. Tutaj pip, pip, pip. O, tutaj. Dobra, klikam zielone.
<laughs> Pip, pip. Dobra, teraz tu, uwaga, klikam ci, pip, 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 pip. Dobra, dawaj.
Pomarańczowe. Dobra, i uwaga. I fioletowe klikam pip. Dobra, jest.
<laughs> Dźwięki podstawiamy, widzowie, tak pip. Dobra, let's go.
Tak, pipawy. <laughs> Dobra, białe. Hops, tutaj. Dobra, przeszedłem.
Dobra, let's go, let's go, dawaj, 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 exit, tu jest wyjście. Tu jest wyjście, tu jest wyjście, dawaj, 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 uwaga, uwaga, uwaga i...
Już! I...
Wow, wow. <gasps> Teraz mamy tutaj, weźmy to.
Tak.
Jest jeleń do pokonania, dawaj go!
Trzeba go pokonać! Szybko!
Strzelamy w niego, on wstał. Obudził się wielki jeleń, który teraz nawala nas. O, ała, zdeptał mnie, ała, ała, ała. Daj w niego, w głowę, w głowę, w głowę, w głowę.
Uważaj, ostrożnym trzeba być.
A masz, dostał w głowę. Dobra, teraz tutaj.
Ale on jest mocny.
Bum, bum, bum. Ej, zaraz, zaraz, coś tu leci.
Tak, trzeba uważać, on czymś rzuca.
O, masz! W głowę mu nawalam. Ej, zaraz, zaraz, on tu robi jakieś lasery. Dobra, czekaj, nawalam w niego.
Tak, ej, co to ma być?
I zaraz, zaraz, on idzie, idzie, idzie. Jeszcze raz. Bum i pada, pada! Leży!
Padaj!
Jest, leży, leży!
Udało się! Coś z niego wypadło, SmileSlow.
Ej, on się śmieje. I spadł, ej, on się zaśmiał i spadł.
Ej. Ej, ale mamy kluczyk jakiś.
<gasps> Da, kluczyk mamy, podnieśmy go i bierzemy klucz. I teraz tym kluczem musimy włożyć do środka.
Dobra.
Dobra, a wy widzowie włóżcie łapeczkę, teraz wszyscy razem. My wkładamy klucz taki wielki, a wy wkładacie łapeczkę. Kliknijcie teraz łapeczkę w górę pod filmikiem, albo subika. 3, 2, 1, teraz! Puu! I... Jest!
Udało się!
Wygraliśmy! A on z tyłu za nami, patrz, stoi tu za mną i chce chwycić moją głowę.
Tak.
Straszny jeleń. Uciekliśmy, yeah! I dostaliśmy darmowe wyposażenie. Ale jazda, możemy teraz wziąć sobie pizzę, możemy chmurkę, tutaj o, tu możemy plecak wielki, spadochron, ja cię kręcę.
Ale super.
Dostaliśmy tutaj teaser, o, czekaj, ja dostałem pizzę sobie zjem. Dobra pizza, dobra pizza. Możemy podskakiwać, o, radio dostałem nawet. Możemy sobie dać, wpisać tutaj wiele przygód. O, gra! Wiele przygód.
Haha.
Jeleniu, nie złapiesz nas! <laughs> Jaki on straszny. A wy widzowie wpadajcie, bo on chce mnie złapać, patrz, on mnie chce złapać.
Ja latam na chmurce.
A wy wpadajcie na mój sklep po fajne poduszki i do Majkiego. Majki też nagrywa Robloxa, tutaj macie filmiki. Ej, słuchajcie, Majki też nagrywa Robloxa. Szybko kliknijcie, wejdźcie, on ma tam szalone fanki. Nagrywa z 4 dziewczynami. Kliknijcie, wejdźcie, bo filmik się kończy. 3, 2, klikaj tutaj, 1 teraz!